Cześć wszystkim, z tej strony MisteRiocks i zapraszam na kolejny odcinek serii Minecraft Przygody z YogBoxem. Więc tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku obadamy tą jakąś śmieszną górkę. W każdym razie postaram się obadać. Czy taki minus, że już się noc robi. O i już, już. Tylko taki plus z tymi łucznikami jest, że jak go uderzę mieczem, a on we mnie celuje, to automatycznie przerywa celowanie, co właśnie to jest bardzo dobre. Nieraz mi to pewnie tyłek uratował. Czy ja tam widzę? Tak, kryształ. Ej, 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 ej. Nie pozwalaj sobie tak. Dobra, najpierw to. Aha, dobra. Dużo tutaj znalazłem. O, co ja widzę? Skrzyneczka. A tu żart. Aha, dobra, spoko. Dużo tutaj dostałem. No dobra. Ale jak na górę się dostać? Czy muszę po prostu wejść na górę normalnie? Dobra. Normalnie wejdę tam. O, tu jest coś. I łucznik z diamentową zbroją. Masz ty gnojku. Masz kurde. Ja pieprzę, ale jeszcze chwila, by mnie zarąbał. Dobra, podleczę się trochę. O Jezu. Są tam jakieś aligatorki? Chyba nie. <laughs> Dobra, ale są to i tak. Dzisiaj nie aligatorki. Dzisiaj to.
Gin, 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 gin. Dobra. Jest tu ktoś? I jeszcze chyba strzelina albo jaskinia. Są gdzieś pod tą. Kolejny klient chce zginąć. Haha. Dlaczego żarcie tu jest? Mogą być tak diamenty. Kilka walnąć. Co to niby tu ma być? Halo? Haha. Muszę sobie trochę tych diamentów uzbierać i sobie lepszą zbroję zrobić. Jezu, ale tu do penetracji dużo. Najbardziej wnerwiającymi istotami oczywiście w tej modyfikacji są łucznicy. O kurde, taki surprise. Giniesz. Albo ja zginę. No ja nie chcę tu zginąć. <laughs> Kurde. Jakby co, zgłodnieję, to będę melony wpierdalał. Jeszcze jakiś... Ej no. O, <laughs> haha. Chyba wiecie, o czym ja myślę. Gdybym miał jeszcze... Jezu.
Ale suchar. A do góry mogę zgadywać, że jakiś szkielecik. Nie? U. Zawsze zapominam wziąć siekiery. Nawet nie wiedziałem, co w tym będzie. Pierwszy raz widzę teraz większość z tych lochów. Nawet wulkan. A, bo to się... To jest wersja jeden, dwa, trzy. Ja się ostatnio zastanawiałem, czemu ten gościu... A, chwilę, moment, ja muszę na chwilę przerwać. Okej, już jestem. Więc czas ubić tego dziada. No chodź tu, no. Jezu, co ty masz tyle tego H P? No. O! Diamenciki, fuck yeah. I to wszystko. <laughs> Myślałem, że jakieś skrzynie też będą. O ja. No. No. Ja, no. A dobra, tam pierdzielę. W razie W. A. W razie W wiem, gdzie są te półki z książkami. Jezu. Jakie lagi. To zresztą to chyba nawet normalne. I tu chyba nie byłem. O ja! Ty skubańcu. Tej, przecież ja jeszcze wszystkiego nie sprawdziłem. A napierdzielają się. Jezu. Ale straszne te lagi. Tej gościu chyba miał tego. No. Yy, z yy, zbroję z żelaza i diamentowego pokonał. O ja. Czego ty tu chcesz? Z diamentowym to już nie ma takich przelewek. Fuck.
Tej. Oni mnie tu oszukali. No, przynajmniej sobie wezmę drzwi. A zresztą, a dobra, wezmę sobie je. I takie pytanie, co on tutaj robi? Co to w ogóle jest jakieś dziwne. Jeden plus chociaż, że tu zlazłem. Mam trochę żelaza. I to wszystko. Dziwne takie. Nie, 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 nie. Schodzę normalnie. Jeden kryształ. Jakiś suchar. Dobra. Wychodzę z tego. No i w jakieś bodajże trzy minuty. trzy minuty. Jezu. trzy minuty, nie. W jakieś dziesięć, trochę więcej minut. Cały ten, taka, ta górka już cała obadana, zdobyta. Więc chyba jeszcze na kolejną pójdę. Bo jak stąd wyjść teraz? Nie no, na dół już nie będę, ja chcę w górę. A zresztą coś będę pierdzielić. Zrobię takie małe myk. Ops. Dlaczego tutaj teraz akurat musi deszcz padać, kiedy ja nagrywam? No, no ze szczurem to rzeczywiście nie ma problemu. O Jezu. To tyle się zastanawiam, czy no yogbox to na serio, to jest dosyć rozległa paczka modyfikacji.
Nie wszystko musi współgrać tak, jak powinno. O Jezu. Ale zwiechy. No nie no. No jakaś porażka. Nie, na razie jestem kompem dzisiaj. Zaraz wracam. Okej, już jestem. Chyba już przestało lagować. O. Może jednak nie? Nie, okej. Chyba. Już. Głupi deszcz. Jak będziesz dalej tak ścinać, to ja kurczę poczekam, aż deszcz minie i dopiero... Nie, dobra. Więc nawet już cała gra mi się zwiesza. Chyba zestartuję tego yogboxa. Dobra. Jeszcze jedno. Okej. A jednak nie okej. No bez jaj. I już właśnie jesteście świadkiem, czego to lagi potrafią sprowadzić. Jest noc? Chyba nie. Aj. Jezu. Diamencik zostawiam. To też. Kryształek też niech będzie. Hmm. Przydałoby się w ogóle zrobić kilka rzeczy. Takie jak farma tego i tego. Kaktusów. Nie, po co mi w ogóle kaktusy? Już nie będę jakiś pułapek w koło domu robił, bo to trochę bez sensu. Jeszcze sam będę się nie wpierdzielał.
No przeklęty deszcz. Dobra, na tą chwilę zmienię sobie na... Nawet to nic nie dało. To grafika jeszcze. Nie, dziesięć F P S to nic to nie dało takiego. Nie, dobra. Przerwę to cholerne nagrywanie i usłyszymy się ponownie, kiedy to przestanie w końcu padać. No okej, no witam ponownie, już powinno być w miarę. No deszcz nadal pada, no ale jakoś już idzie, czasem nie idzie to nagrywanie piekielne. I właśnie wracam na ten punkt zgo- Nie no, dobra. Jednak przerwę. <laughs> Już chyba trzeci raz przerywam przez lagi. I po prostu dotrę, może już skończy akurat padać ten przeklęty deszcz. No i może wszystko się złoży tak jak powinno. Więc do usłyszenia. No dobra, więc witam ponownie. Właśnie deszcz akurat wtedy, kiedy już dotarłem na... no trochę przed tym miejscem, akurat przestał padać, więc nagrywam. I nawet deszczyk, że przestał padać, nic to nie dało. Dalej mi się Minecraft zwiesza. O, chyba tam jest jakiś zły akurat ten złe miejsce i się po prostu... Ej, no! Gdzieś tu, o, no. Nie straciłem tak dużo. Może wejdziemy, już będzie już w miarę. O ja! O kurde, ale się gościa wystraszyłem. O ja. Ej, o.
Ach, ulepszony mieczyk i już łatwiej. Chodź tu ty, ty głupolu. Od czego, Jezu? Oj, czemu mi się życie nie respi? Okej, no przerwano mi znowu. Jezu, no what the... Za dużo tu pierdół. Mi coś przymula. Zaraz obadam i zobaczymy się za chwilę. Okej. Już powinno być, sądzę, że dobrze. Ha, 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 ha. Ło! Gość ma tarczę. A ja muszę się trochę respnąć. Ha, ha, ha. A, zrobiłem sobie jeszcze yy, topór i jakiś młotek. Zaraz wypróbujemy. O, jest takie złe. Giniesz. No. O, jeszcze nawet odrzuca przeciwnika. No i zgon. I tu nic. No, jakaś taka bieda w tym. Jedyny plus to jest taki, że z tamtego kolesia, tego co właśnie zabijam tam. O ja, tutaj jest ten gościu. Ej no, giń. Nie chciał zginąć. O, i tu chyba gościu. Nie, jeszcze nie.
Ziomuś. Nie, tu to ten. Bo mi się niewątpliwie przydadzą te książki. Nie dużo, ale żeby było na dokończenie tego drugiego pomieszczenia. Jeszcze trochę. Tu jest jeszcze drugie. Łe kurde. To oczywiście, że ja to sprawdzę. Jeszcze troszkę deseczek. I co tutaj jest takiego gówno? A! Jezu. No nie, no. To ten posrany zombiak mi tutaj grę ścina. Dobra, teraz czas wypróbować młotek. Halo? No nie, no to jakieś jaja są. Seryjnie. Ja uwielbiam to, kurde. Czemu mi się ścinasz, ty? No nie wiem, no. Nie, no to nie może mi. Czemu się tak to ścina? Po prostu porażka. No, to z kolei mogą mi owce przymulać. Mi już nie będą potrzebne. Zgon. Gincie.
<sighs> Anima... Nie. To tam. Co tu jeszcze? Fast. Niech będzie fast. I najkrótsza. I jeszcze pięć F P S-ów. <laughs> Nie no, coś tu jest nie tak. Może mam za bardzo dysk zawalony. Ale nie no, jeszcze sześćdziesiąt giga było przed nagrywaniem. O! No po prostu nie dowierzam, no. Nie, dobra. <sighs> Dobra, ja tutaj nie wyrobię przez te lagi, więc zakończę ten odcinek. Chyba to będzie mój najkrótszy oprócz pierwszego. Chociaż w każdym razie nie wiem, może trwa jednak te dwadzieścia pięć minut. Więc y, dzięki za obejrzenie. Y, nie zapomnijcie, jeśli się wam film spodobał, kliknąć łapkę w górę i również subskrybować mój kanał. Komentarze też również mile widziane. Dzięki za obejrzenie, na razie.